Cześć, nazywam się Marcin Kujawa, jestem trenerem w klubie High Kick Gym. Prowadzę zajęcia grupowe, na których poprawisz swoją kondycję i wytrzymałość oraz nauczysz się podstaw walki. Prowadzę również treningi indywidualne, gdzie wspólnie z podopiecznymi szkolimy technikę, pracując na tarczach. Kickboxing to wymagająca dyscyplina sportu, ale również świetna zabawa. Dlatego zapraszam Was na treningi do naszego klubu.